Dzień dobry Państwu. W imieniu Stowarzyszenia Prawo do Przyrody chciałbym przedstawić zagadnienie związane z korzyściami płynącymi z obszarów zieleni w mieście oraz zaprezentować nasze propozycje rekomendacji w tym zakresie. Znaczenie obszarów zieleni, a nawet pojedynczych drzew w mieście jest ogromne, szczególnie w dobie zmian klimatu. Główne korzyści z nich płynące to obniżanie temperatury podczas upałów, zapobieganie szybkiemu spływowi wód opadowych, zapobieganie podtopieniom, zapobieganie suszom, oczyszczanie powietrza, ograniczanie hałasu, zapewnienie odpoczynku i rekreacji, bardzo korzystny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, zapewnienie kontaktu z przyrodą, a tym samym zwiększenie świadomości ekologicznej, a dzięki temu ostatecznie większa ochrona przyrody, no i wreszcie wiąża-, wiązanie i zatrzymywanie dwutlenku węgla. To wszystko to tak zwane usługi ekosystemowe. Korzyści, które daje nam zieleń, można wycenić. Na przykład yy, wyliczona dla Amsterdamu wartość usług ekosystemowych to trzysta pięćdziesiąt trzy miliony złotych na rok oszczędności na utrzymaniu zdrowia dzięki poprawie jakości powietrza, dwadzieścia osiem miliardów złotych udziału w wartości nieruchomości, sześćdziesiąt cztery miliony złotych na rok oszczędności na oczyszczaniu wód opadowych, sto siedemdziesiąt cztery miliony złotych na rok oszczędności dzięki zwiększonej aktywności fizycznej, która przekłada się na mniejszą śmiertelność mieszkańców. A to tylko część korzyści. Przy opracowywaniu miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego sporządzane są tak zwane prognozy skutków finansowych. Prognozy skutków finansowych obejmują wszystkie koszty i korzyści płynące z uchwalanego nowego planu miejscowego. Są to na przykład przychody z podatków od nieruchomości, wpływy ze sprzedaży terenów należących do miasta, koszty wypłaty odszkodowań, wykupów i przeprowadzenia zmian gruntów, koszty budowy dróg publicznych, kanalizacji, wodociągów, koszty urządzenia zieleni i wiele innych kosztów. Ale jednak wśród tych kosztów czegoś brakuje. Niestety przy opracowywaniu prognoz skutków finansowych nie są wyceniane te wszystkie wcześniej wymienione korzyści z obszarów zieleni, a więc te usługi ekosystemowe. A bez uwzględniania usług ekosystemowych w prognozach skutków finansowych więcej obszarów zieleni jest przeznaczane pod zabudowę. Nie ma zrównoważonego rozwoju. Dlaczego? Dlatego, że obszary zieleni są wtedy traktowane tylko jako koszt do poniesienia lub luksus, na który w większym zakresie nas nie stać. Ale to nie jest prawda. Tak naprawdę nie stać nas na pomijanie w kalkulacjach korzyści z obszarów zieleni, bo przez to tracimy je często bezpowrotnie, a razem z nimi płynące z nich, a nieuwzględniane do tej pory korzyści. Zdjęcia na tym slajdzie przedstawiają obszary zieleni i zadrzewienia w Poznaniu, które albo są zagrożone planowaną zabudową, albo już zostały przez tą zabudowę zniszczone. Na zdjęciu tutaj do góry mamy lipy przy ulicy Zielonej, które prawdopodobnie zostaną wycięte pod planowaną tam zabudowę mieszkaniową. Poniżej, przy ulicy Bukowskiej osiemnaście, mamy drzewa, które już zostały usunięte pod powstającą tam zabudowę.
Dalej kolejne zdjęcie to stadion Szyca, gdzie rozważana jest w miejscu bujnej zieleni budowa filharmonii. Kolejny obszar to obszar po byłych ogródkach działkowych przy ulicy Hetmańskiej, gdzie bujna zieleń przeznaczona jest pod zabudowę. I kolejne zdjęcie to obszar przy, na Sołaczu, gdzie w tej chwili powstaje nowa zabudowa, która wchodzi głęboko w dolinę Bogdanki, niszcząc zieleń, która tam rośnie. Dlatego naszą pierwszą, główną rekomendacją jest uwzględnianie wyceny usług ekosystemowych w prognozach skutków finansowych dla uchwalanych miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Rekomendacja ta pozwoli w większym stopniu chronić istniejące obszary zieleni, ponieważ staną się one realną, wycenioną wartością w tych prognozach. Kolejne rekomendacje to rekomendacje mające na celu ochronę istniejących obszarów zieleni w Poznaniu, którym grozi zabudowa. Rekomendacja druga to wykluczenie spod jakiejkolwiek zabudowy terenów fortów w Poznaniu poprzez odpowiednie zapisy w nowym studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego oraz poprzez odrzucanie przez miasto wniosków składanych w trybie tak zwanej ustawy Lex Developer, która pozwala omijać zapisy tych planów. Rekomendacja trzecia to pozostawienie stadionu Szyca jako parku bez nowej zabudowy. Rekomendacja czwarta to zachowanie enklawy przyrody w południowo-zachodniej części parku Jana Kasprowicza jako części parku bez zabudowy. Rekomendacja piąta to zachowanie jako terenu zieleni co najmniej pięćdziesiąt procent obszaru po ogródkach działkowych pomiędzy ulicą Hetmańską, Górecką, Krauthofera i Dmowskiego. Bardzo dziękuję za uwagę i proszę o poparcie naszych rekomendacji.